Witam cię na opuszczeń i Heroda nie dopuszczę. Pozwól zostać tu przed dzieciątka swym.
Hej, cuda tej nocy się przydarzają, że nawet diablątka się nawracają.
Czego byście? Nawet diabła Boży. Nie smuć się, posmatra, nasz się miłe.
A anielskie skrzydła gdzie?
Patrzcie, czego mu się chce, czy już grzechów się pozbyłeś, czy już rogi straciłeś? Marsz, za progiem stań, nieboże, marsz, bo mieczem ci przyłożę.
Czy byś się w polskiej urodził ziemi, gdyby świat ujrzał tu, spotkałabym cię poduszkę i lód. I serce ciepłe miałbyś posłanie, choćby kołyskę byś miał, nie leżałbyś już na zwykłym sianie, ale na miękkim puchu byś spał. By nie musiała twoja mateczka rąbeczka związywać, by ciepło i młoda owieczka bez niego powracać.
Jestem gwiazdą wysokiego nieba, sieję blask i pośród chór chór, do Betlejem spieszyć wam trzeba, gdzie narodził się Wszechmogący świata Król.
Wiemy o tym, gwiazdo, wiemy, z dalekich ziem idziemy, by odnaleźć maleńkiego, w księgach zapowiedzianego.
Z gór dalekich idzie nasza karawana, przez pustynię i przez żyzne łany, Twoim blaskiem, gwiazdo, kierowana. Gdzie ten król, już dawno oczekiwany?
Wędrujemy, trzej mędrcy ze wschodu, kresu drogi szukamy z tęsknotą, maleńkiemu wyborcy, niosąc mirrę, kadzidło i złoto.
Herod, potężny król Izraela, wiedząc, że długa wędrówka wasza, gościnnie chętnie wam udziela, na królewski dwór was zaprasza.
Jam jest Herod, potęga między królami. Żaden wróg nie śmie do mych stóp się zbliżać. Podejrzanych kazałem otoczyć szpiegami. Dla opornych są drzewa na tysiące krzyży.
Królu mój i panie, oto trzech mędrców prowadzę na twoje wezwanie.
Witamy Cię, władco, sławny spośród wielu, z prośbą, by swej pomocy raczył nam udzielić.
Wiodła nas tutaj gwiazda z dalekiego wschodu, by się z izraelskiego urodził narodu król królów.
Toć to wieść jest niesłychana. Król królów? Wieść to nie do uwierzenia.
To przepowiednia w księgach starych wyczytana, że on już się narodził z Dawida plemieniu.
Potomkowie Dawida? Pokolenie Judy? Każdy z tych biedaków ma dziś mieszek chudy. Jakiż król mógłby się z tych nędzarzy zrodzić? Prawie każdy jak pastuch za owcami chodzi. Cóż, szukajcie. Ja tylko ugościć was mogę. A do króla pastuchów sami znajdźcie drogę. I znak mi wtedy dajcie, gdzie odnajdziecie, bo ja także mu muszę dary złożyć przecie.
Co czynić, panie?
Śledzenie tych trzech mędrców będzie twym zadaniem. Mały jesteś, więc możesz iść niepostrzeżenie.
Jak wąż bym się czołgał pośród drzew i w trzcinie, żaden się nie wymknie.
Dla was, mędrcy, blaski swe rozpalam, do żłóbka dzieciny wnet was doprowadzę, ale przez dwór Heroda wracać wam nie radzę.
Wiodła nas tu gwiazda ze stron dalekich do ziemi Izraela.
Cóż to, proszę, za nowina? Narodził się Bóg dziecina. Niesłychana to nowina, przybył na Bóg dziecina, Bóg dziecina. Przed wieki był obiecany, dawno światu pożądany. Niesłychana to nowina, przybył światu Bóg dziecina, Bóg dziecina. Będąc z Panem wiecznej chwały, rodzi się w stajence małej. Niesłychana to nowina, porodziła Pana Syna, Pana Syna. Stworzył niebo i z gwiazdami, słońce, księżyc z obłokami. Niesłychana to nowina, Pan ubogi Bóg dziecina, Bóg dziecina. Niesłychana to nowina, Pan ubogi Bóg dziecina, Bóg dziecina.
Wiodła nas tu gwiazda ze stron dalekich do ziemi Izraela, oczekiwany przez długie wieki, Bóg serca rozwesela.
Oczekiwany od lat z tęsknotą, wypatrywany z dalekich dróg, Bóg przyjmie mirrę, kadzidło i złoto, w darze maleńki Bóg.
Hołd Ci składamy, Panie, od wieków w świecie wyczekiwany. Matko, Dziewico, chwała, żeś nam Zbawiciela dała.
Wstań i weź dziecię, obudź Maryję, musicie odejść w strony dalekie. W duszy Heroda zbrodnia się kryje, więc uciekajcie z Bogiem, człowiekiem.
Panie, litości, daruj mi, Panie, źle wykonałem swoje zadanie, nie ma ich.
Kogo?
Mędrców ze wschodu i tego, co nazywany królem narodów. Rozwiali się w mgle, jak czarownicy.
Hej, służba! Wtrącić go do ciemnicy! Hej, wojsko! Niechaj miecze szykuje i wszystkie małe dzieci morduje!
Och, Herodzie, Herodzie, ty potworze z trwogi, nawet diabli się trzęsą z odrazy i trwogi. Za łzy matek, śmierć tych dzieci nieszczęśliwych, niechaj twe ciało płonie dzisiaj ogniem żywym.
O, litości! Lekarzy do mnie wzywać trzeba! Odwołajcie żołnierzy!
Za późno, dzieci już poszły do nieba, a ty zaś w ognie giniesz i smołę się rozlejesz.
Biada, biada, uciekajmy, bo na świecie idzie śmierć blada.
Dzień za dniem, za godziną przemija godzina. Idzie Józef i tuli dziecię Maryja, pełna łaski. Pod niebem rozgwieżdżonym przez egipskie piaski brnie w ucieczce przed śmiercią Najświętsza Rodzina. Kiedyś gwiazdy zgasną, będą padać trony, a Król królów, w ubogiej szopce narodzony, w duszach naszych ukryty pozostanie wiecznie.
Pokój wam wszyscy ludzie dobrej woli, Chrystus nienawiść, minęły trony. Niech nas wszystkich miłość zespoli, do nowego prowadzi świata.
Dziękuję Ci, Boże, za wspaniały ten ludzi świat. Niech wszyscy staną się rodziną i każdy będzie jak brat. Niech wszyscy się miłują, bo miłości na świecie trzeba. Niech sobie pomagają i wspólnie dotrą do nieba.
A na pożegnanie przyjmijcie życzenia, gorące życzenia wszelkiej pomyślności. Niech wam wszystko, co lepsze, niesie nowy roczek. Niech miłość i pokój w waszych domach gości.
I w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Na kolędy wieją wiatry, szumią drzewa, cały świat kolędę Jezusowi śpiewa. Niech kolędy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi.